Siema, siema, z tej strony cherrypepe. No i kurwa. Siema, siema, z tej strony cherrypepe. No i to jest kolejny odcineczek z naszej serii z cywilizacji. Jest jak zwykle Mentosik ze mną.
Siema, witam was wszystkich.
No i kontynuujemy tutaj przygodę zmagania.
Lecimy dalej, lecimy zniszczyć, zniszczyć Maxa, lecimy. E,
Dobra, co by tu zrobić? Mm. Oni coś tutaj odwalają niebezpiecznego.
Stałem emisariusza, dobra, no to już dwa... Czekaj, co? Co? To dalej nie jest moje? O nie, kto ma tu jeszcze stosunki? Się. Cyrus jeszcze, a to ciul. No nie, no ja myślałem, że miał dwa, dwóch suzerenów, a tutaj dalej. No tam jest teren.
Okej, tak o, żeby to się rozwijało.
Ty, o, może mi się uda w, w następnej turze z, ten, zniszczyć barbarzyńców.
Ym.
W sensie ich obóz. Zobaczymy.
Mm.
Jeszcze osiem.
Do czego osiem tur?
To cudu.
Ja się boję, że my robimy ten sam cud po prostu, wiesz?
A jaki ty robisz?
Wyrocznie.
A, to nie, to sproście. Rocznie to mi się robi tutaj w sześć tur chyba.
Mm.
O, Wikinga odkryłem. Nie no, ja nie lubię Wikinga, on, on jest głupi, on później...
Norwegię?
Proszę? No.
Tak.
On, on później powie, że o, nie lubię cię, bo masz mało statków. <laughs> No i, i tyle będzie z przyjaźnią z nim czy coś. Dobra, to wy do stolicy. Dobra, jeszcze dwa obozy barbarzyńców. Będzie git.
Jejuś, wiesz co tu się dzieje, chłopie? Pięć jednostek, sześć jednostek konnicy.
<laughs> Barbarzyńców, tak?
Barbarzyńcy. Sześć jednostek, włócznicy i ten, miecznicy, ja takie, kurwa, co tu się dzieje?
Ty dobrze się bawisz. Z tego co słyszę.
Mm. Znaczy na szczęście mnie nie atakują, mnie tylko dwie jednostki atakują.
Ty, ej, znalazłem drugi pusty obóz barbarzyńców. Taki specjalnie, że do przejęcia.
No to fuks.
Ale chyba dlatego, że zniszczyłem wcześniej, nie wiem, z sześć jednostek tego.
Wielki naukowiec, okej.
O kurde! Ej, to Hiszpan chyba ten, ekspansję robi katolicyzmu.
Tak?
No. No nie, no nie, nie przejmę sobie tak, o, bo zajęli. Wodę.
Fuck, źle to zrobiłem, chciałem tymi strzelić.
Nie, nie. Ty. Tu.
Mm.
Przeci tu mi nie podjadą.
Zrobię taki myk.
No serio? O nie. Ale głupi ruch zrobiłem. Strasznie głupi.
Co zrobiłeś?
Strasznie głupio to. Nie, bo, bo, boję się mówić w ogóle, wiesz.
<laughs> Aż tak źle?
Mm, mhm.
Aż tak źle?
Ile nau- nauki masz?
dziewiętnaście przecinek osiem.
Nie no, jesteście, jesteście nienormalni, nie no.
Ty masz ile?
Jesteście...
No ile masz?
A ja w ogóle nie wiem, kiedy wy to zrobiliście. Czemu ja jestem tak daleko w nauce? Myślę, myślę.
<laughs> Nie wiem. Nie wiem czemu.
Kurde, Francja założyła religię. No i rozwalili mi jednostkę. Dobra, spokojnie, Andrzejku. Nie denerwuj się.
Co? O nie. Nie mam suzerena w tym. No nie no, oni... Oni mnie wkurzają. Te boty.
Powiem ci, że mnie też mocno wkurzają.
A Persowie mają jednostkę nieśmiertelnych. A ile masz ten? Ilu masz yy, mieszkańców w tym?
W stolicy?
W stolicy, no?
Sześciu.
A w drugim mieście?
No też praktycznie sześciu.
Hm, to nie mam dziewięć i sześć.
No kurde. A ile ty masz miast?
Dwa, ale właśnie trzecie będzie... Za trzy tury będę miał osadników pod trzecie.
Spoko, spoko.
No i zbudowałem ten, ten cud. To jest.
Kurde, cisną ze mnie wszyscy.
Ktoś cię ciśnie.
No, że biedakiem jestem i że ten. Tak dalej. Dobra. No bo ja w ciulowych miejscach to zakładam, no. Taka jest prawda.
Filip drugi potępia moją cywilizację. Dzięki. <laughs> Jesteś kolejnym Judaszem, który przybywa, by zdradzić Pana. To dzięki.
<gasps>
O, ty! Norweg chyba mnie lubi. Jesteśmy prawdziwymi przyjaciółmi mniejszych cywilizacji. Doceniamy, że to szanujesz. Filip drugi sobie ma stosunki z państwem, miastem, które jest po drugiej stronie świata od niego?
No.
On chyba jest gdzieś... On chyba jest gdzieś na górze?
Może ma jakąś tam osadę.
No właśnie nie ma, bo ja tu jestem jakby obok. Nie wiem, co jest. Chłop ma jakieś dziwne fantazje.
<laughs> No nie no. <laughs> Przed chwilą Norweg mi powiedział, że cieszy się, że też jestem sojusznikiem państw miast, a teraz mi mówi, stąpasz po kruchym lodzie, współpracując z miastami i państwami, zostaw je nam.
No.
<laughs> No nie no. <laughs> Coś pięknego w tej grze. I teraz chcę umowę jeszcze. Otwarte granice.
Za dwu miałem chwilowe.
Co za ham.
Chamy to jest Francja.
Czemu? Co zrobili?
No mocni są.
Czym się narazi, że tak powiem?
Mocni, mocni są w miarę. Po prostu.
No bo tu jeszcze muszę ten, muszę jeszcze jeden obóz barbarzyńców zniszczyć. Chyba będzie wszystko.
Hmm. Okej.
Aha, no, się tu ruszył. A Cyrus, Cyrus, słuchaj, jesteśmy przyjaciółmi, prawda? I git. No i zaraz za cztery tury będzie kolejny cud.
O chłopie.
<laughs> Nie będzie dla ciebie miejsca przy stole Odyna. Twoje imię kojarzy się z hańbą. Aha, bo konkurujemy o względy państw miasta, o Jezusie.
Poznałem tego, Norwega.
Tak? O. Ale to, to w sumie ten, to pewnie nawet nie jesteśmy blisko siebie, w sensie takim, że Norweg to sobie pływa po całej mapie.
Mm. Co za cham!
Co?
Bo on mi miasto pod nosem założył.
<laughs>
Znaczy pod nosem, trochę daleko, ale...
Widzisz, widzisz jaki jaka z niego jest szuja? No nie no, i Filip i, i Norweg mnie nienawidzą. Dobrze, chociaż ten, ten mnie lubi. Ale czas. Dobra, lecę na kolejny ten ostatni już chyba obóz barbarzyńców. Ja mam nadzieję, że to będzie koniec. Wytępiliśmy zaraz.
Okej. Tak to mi się podoba, co się teraz dzieje. A jak zobaczę, że tutaj... O nie, dobra, to jednak mi się nie podoba. Czemu jestem tak strasznie do tyłu z nauką?
Dziwny. A ile masz naturę? Ojej, ścięło mi grę.
dwadzieścia jeden.
Boże, mam nadzieję, że mnie nie wywali. No to z
No to kończymy po prostu odcineczek. Zachęcam do zostawienia łapeczek, subiksów.
napisania komentarzy.
Dokładnie. No i
No i to było wszystko. Z tej strony Mentos trzy tysiące dwa i ze mną był Cherry Pepe.
dokładnie. Cześć, cześć.
Siema.